To jest prestiż, tak to on jest niezły. Lecę po bicie mega prestiżowo. Będzie bardziej prestiżowo, gdy dasz suba i lajka w górę, a ja dalej lecę z tym, ej.
Turn down for what? Turn down for what?
Wow! No, gdzie ja jestem? To za inny świat. Trafiłem do niego przez ten portal. Tu chyba też się niszczy planetę. I mam taki super laser. Wow. Dobra. Nie wiem, jakim cudem ta planeta się rusza, ale może krąży wokół swojej pa- swojego słońca. O ile takie jest. Dobra, muszę się zachowywać normalnie. Uff, na szczęście ze mną jest wszystko w porządku. I Elwina Hakerowina. I właśnie przeszedłem przez ten portal. Przybysze i inni ci, którzy mnie oglądają. To też się niszczy planetę. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał, jest was trzydziestu siedmiu. Ten odcinek pojawił się dzień po tym. I prawie zniszczone. Ale mogę to też tak niszczyć. Stare, dobre naboje. Wow! Ale to ma moc. Jacyś inni tam wariują. Fajnie było, gdyby ich też można było poniszczyć trochę. Eee. Straciłem panowanie nad tym statkiem.
I po jednym. Dla każdego. Ucieczkować się trzeba. Tam są kolejne planety. Co to jest? Muszę się przekopać. To jest większe niż to, co odwiedziłem. Może tu będzie moja baza. Ech, niczego nie widzę przez tą jasność. Może to są piekła. Dosyć małe jak na piekła. Wow. Rok! Tu będzie moja baza, gdzie będę wylatywał na łowy. A przejścia starczy tylko dla mnie. Muszę powiększyć przejście. Okej. Może tak być. A tutaj będzie baza do chowania się przed innymi i strzelania do nich. Niczym z łuku i blastera. Ogólnie mam zamiar zniszczyć tę planetę. Nie wiem, od kiedy mam takie władzowe zamiary. Ale są tu jakieś inne planety? Tą planetę doniszczą e, miejscowi, a my zajmiemy się resztą. A przy okazji, gdy będą nam się ładować lasery, to będziemy perfekcyjni i rozwalimy resztę. Na przykład teraz. Chodzia! A może jeszcze raz? Ale to się szybko ładuje, że aż mi się chce jeszcze trochę pobrykać. I jeszcze trochę. Aż ta planeta się zniszczy. Spadam stąd.
Polecę. Użyję laseru. Po jednym. Dwie planety. Została już jedna. Może jedna jest tuż, tuż. Nie! Bariera! Wcześniej tego nie było. Takich granic w moich przeszłych misjach. Ale muszę jak najszybciej wrócić. Ale to było dobre. Ale to było fajne. I przywrócimy taką serię jak Among Us. I co tam jeszcze mieliśmy? I może nagram Agario. Akurat mam. I, I Roblox powróci druga seria. Sami wiecie czego. I to chyba najlepiej wypadnięta wersja na tym kanale. O Boże. Jak ta planeta wygląda. To wygląda jak jakiś krokodyl. Jaki tu ten laser duży. Dobra. Niszczymy wszystko. Tak. Udało nam się.
Dobra. Reszta jądra planety. Piu, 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 piu. Dla, dla chwały czegoś tam. Ło, ale prozagranie. Dobra, musimy się wkopać do, prosto tutaj. O. Tutaj sobie zrobimy jaskinię i przeczekamy na kolejny dzień. Jaskinia zepsuta. Zresztą ja też. Muszę ją sobie tworzyć tu. Mam złe przeczucia. Mam a takie przeczucia, że ktoś próbuje mnie rozwalić. I przez to mi się chce to wszystko rozwalić. Ech. Dobra, znikam stąd. Eluwina, hakerowina i nara.